Witam Was serdecznie, Łukasz pasieka Enzo. Dzisiaj z nudów przyszedłem sobie na pasiekę się przejść i sobie sprawdzić, czy wszystkie pszczoły mają się dobrze. No i tak. Pierwsza tutaj czerwi. Ta czerwi, bo jest słychać po prostu jak grzeją. A reszta jest spokój. Jeszcze gdzieś coś słyszałem. Chyba w tym ulu słychać. Nie. No chciałem wam pokazać dla takich nadgorliwych, co się martwią o pszczoły, że coś jest z nimi nie tak. No to jak sprawdzamy? Podchodzimy do ula, nie trzeba mieć żadnych tam narzędzi do słuchania. Dajemy rękę i robimy sobie puk. Jedno takie mocne stuknięcie. Jak pszczoły zabuczą, znaczy, że są. Nie wiem, czy na telefonie to było słychać, ale normalnie słychać takie przy każdym puknięciu. Jest to krótkie, taki po prostu hałas, takie i te pszczoły mają się dobrze. Także no, u mnie wszystkie na razie 16 żyje. Tu mam, tutaj jest w zasadzie taki maluteńki odkładzik, taki tyci, chyba dwie ramki. Zaraz zobaczymy, ile tych tam jest. Nie będę otwierał od góry, żeby nie stresować. Chociaż wszystko jest stresuje, nawet takie coś. No, widzicie, dwie ramki. One już tutaj wyżarły do końca pokarm z tych dwóch ramek, więc one mają więcej ramek pokarmu. Tu widzę, coś przynosiły, bo też odsklepiły z tej strony tutaj. No nie wiem, czy one przezimują, czy nie. Zobaczymy, ale widzę, że im pokarmu brakuje już. To jest matka zapasowa, więc ta rodzina, znaczy to nie jest rodzina, to jest taka matka zapasowa, to jest zimowana w dwóch ramkach. No zobaczymy, to jest zabudowa ciepła, jak widać. Na zabudowie, zabudowa zimna, przepraszam. Na zabudowie ciepłej widzę, że mi pszczoły ogólnie tak mniej pokarmu zużywają. Nie wiem, czy jak wy to tam macie. Ja ogólnie zimuję wszystkie w tym roku na dennicach zamkniętych. Jak widać, zamykam te denice osiatkowane. Pszczoły sobie ładnie zimują. Nie ma takiego dużego zużycia pokarmu jak w tamtym roku. No z tym, że w tamtym roku to, tak jak mówię, no miałem otwarte denice też, nie? I tego pokarmu poszło troszeczkę więcej. Nie mam problemu w tym roku z sikorkami. Żadnego. Gdyż tam mniej więcej znajduje się plantacja borówki amerykańskiej. Ponad hektar chyba. I tam sobie wynajmuje ponoć ten pan sokolnika, który zresztą tutaj go często widuję, jak lata sobie. No i myślę, że on te myszy odstrasza. Jaki jeszcze ja mam sposób na myszy? Taki, że karmię wszystkie koty z okolicy. <laughs> Podkarmiam je wszystkimi resztkami tutaj i one sobie przychodzą, tutaj łażą gdzieś tam. No i po prostu no, ani myszy nie widzę, ani sikorek w tym roku, nie? No, jeszcze też sypię, albo tego nie będę mówił na filmie, bo to by było niezgodne.
Z czymś tam. No ale ja myślę, że ten sokolnik tutaj głównie sprawy załatwia całą, nie? Po prostu co tutaj sobie lata nad tym. No tak jak mówię, tu jest czerw, tu jest czerw. No zobaczymy co z tymi. Tutaj nie wiem dlaczego. Ja się posłucham raz. No nie no, słychać jak grzeją. Nie wiem, czy to słychać na telefonie, ale jeszcze zobaczę, jak u tych z pokarmem stoją. Ja właśnie jak mamy wkładki zamknięte, można sprawdzić po dennicy. Są to już o tym w tamtym roku Tomek Stańczuk też mówił, że a tej wkładki ja nie wyciągnę ręcznie. Musiałem iść pod łuto. No nie udało się, dobra. Nie, te mają dużo. Tu jest tak, tu jest włoszka, nie? To jest dwulatka już chyba, albo trzeci rok to będzie już. Musiałem zobaczyć do papierów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć uliczek osiada. To jest włoszka, ale to nie jest ta Regine. Ani moja ulubiona. Ta ładnie się rozwinęła, ona była taka podchorowana w tamtym roku. Także ta matka jakoś tam mocno może mega nie czerwiła, bo ona była dosyć mocno przeze mnie potraktowana. Nie będę mówił już czym, że wojny nie wywoływać, ale jakoś ta rodzinka doszła, zimuje na 5 ramkach. No w tym roku już jej matkę wymienię, więc powinno być ok. No i to tyle, taki krótki filmik. Rekonesans. Czekaj, gdzie ja jeszcze nie patrzyłem? Tutaj nie stukałem w ten ul, jeszcze stukniemy, zobaczymy. Tu jest Hinterhofer. Słychać. No i tyle. No, tu mam takie dwie, to muszę je przed oblotem gdzieś tutaj przenieść, przestawić. A jak się nie uda, to je wywiozę. Albo sprzedam, bo mam i tak trochę za dużo tych rodzin zazimowanych na moje możliwości teraz czasowe. Głównie czasowe. No, bo zimno jest jak jasny diabeł. No, ale ogólnie ładna, słoneczna pogoda. Słonko świeci, pułapki trzeba powywalać, bo są z tymi stare, stare z tamtego roku. No, niech się tylko trochę ociepli, to będę tu porządki jakieś robił. No to nic, trzymajcie się ciepło. Pa.